Dzień dobry. Przejmuję ten okręt. Jasne, jasne, to teraz przystąpisz do abordażu? Tak dokładnie. No no, ciekawe jak sam zamierzasz to zrobić. Człowieku, ja jestem kapitan Jack Sparrow, Savi? No dobra, to mamy statek. Gdzie jest Sparrow? Kapitan Sparrow. Respektuj mój autorytet. Ta jasne. Dobra, to teraz możemy omówić szczegółowy cel naszej misji. Płyniemy do Torunia do Radia Maryja. Żeby zrobić Saigon i zajebać Rydzyka? Nie, tym razem żądzę krwi musimy odłożyć na bok. Rosja niedługo rozpocznie inwazję na Polskę i musimy dogadać się z Rydzykiem, bo tylko mohery mogą odeprzeć ten atak. O kurwa! Kto wpadł na ten zjebany pomysł? Donald Tusk. No ja pierdolę. Normalnie chyba mu zrobię cud z odbytu za takie pomysły. W zamian za wykonanie tego questa jestem kandydatem na prezydenta. Ło kurwa. No tak właśnie. A co jeżeli Rydzyk zażąda czegoś w zamian za pomoc? Co się kretyńsko pytasz, to chyba oczywiste. Zgodzimy się na wszystko i uznamy jego władzę? Wrzut chyba cię zjebało jeszcze bardziej niż zwykle. Zgodzimy się na jego warunki, a jak już wygramy wojnę, to go zajebiemy. Wow, ale przebiegły plan.
Zdaj raport, mój sługo. Tak. Oczywiście. No więc. Gadaj do kurwy nędzy. Panie, misja się nie udała. Północno-koreańskie babcie za cholerę nie chcą nam oddawać swojej renty. Co? Więc zawiodłeś? Mistrzu, ja... I to spotka każdego, kto mnie zawiedzie. Ojcze dyrektorze, Bury Zenek się zbliża. Sam? Przypłynął tu statkiem razem z ekipą, ale tylko on wszedł na teren radia. Doskonale. Masz dla mnie jeszcze jakieś rozkazy, ojcze imperatorze? Odmów 300. Albo nie. 400 zdrowasiek. Tak jest, panie. A czy mogę po każdej dorzucić od siebie 3-godzinną litanię Boże błogosław Radio Maryja i ojca dyrektora? Bardzo słusznie. Stać, tylko członkowie rodziny Radia Maryja i posłowie PiSu mają wstęp do katedry. Spierdalaj mi z drogi, moherowy pomiocie. Co, jak ty do mnie mówisz, gówniarzu, mogłabym być twoją babcią. Kurwa, raczej byś nie mogła. A to niby czemu? Dlatego, że moja babcia, a co cię to właściwie kurwa obchodzi, ty moherowy grzybie? Ola Boga. Ale chamska ta dzisiejsza młodzież. Dobra, zamknij ryja i wypierdalaj. Jak śmiesz, gówniarzu, się tak do mnie zwracać? Uważaj, bo porozmawiam z twoją matką, kurwa. Jeszcze jedno słowo i cię zapierdolę. Toż to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie, jak ty się zwracasz do osoby w starszym wieku. Boże, babciu, racz zejść mi z drogi, gdyż w przeciwnym razie będę zmuszony cię z niej zwalić. Przecież mówię, że nie masz tu wstępu. Ale ja kurwa mówię co innego. Witaj, Bury Zenosławie. Wiedziałem, że przybędziesz. Jasne, wy wszyscy zawsze tak mówicie, a potem macie przejebane. No proszę, w jakim celu przybywasz, Bury Zenku? Zaraz, zaraz, czekaj, niech zgadnę. Chcesz mnie zapierdolić, czy tak? Niestety nie tym razem. Też nad tym ubolewam. Więc po co tu przybyłeś? Czyżbyś jednak chciał się przyłączyć? Jestem tu, bo niedługo Polskę zaatakują Rosjanie i potrzebujemy twojej pomocy do obrony kraju. Co?
I przyszedłeś do mnie z prośbą o pomoc. Nie patrz na mnie do cholery, to nie był mój pomysł. Rozumiem, więc to Donald Tusk kazał ci tu przybyć. No tak właśnie, to jak zgadzasz się? Hymem. Mogę to zrobić, ale tylko pod jednym warunkiem. Przejdziesz na moherową stronę i później pomożesz mi podbić świat. Czy ciebie pojebaje? To znaczy tak, tak. Zgoda. Więc zgadzasz się zostać moim uczniem? Tak, tak. Oczywiście. Mistrzu. Ja pierdolę, ale z niego frajer. Doskonale, Bury Zenku. Nauczę cię teraz moherowej mocy, ale najpierw wręczę ci twoją nową broń. Co to za gówno? Lightsaber. Ło kurwa. A więc, jesteś moim uczniem. Od dziś znany będziesz jako Darth Zenek. Zajebiście. Poznaj potęgę moherowej strony.